Otaczarnia w Bukowcu. No jedna z fajniejszych wiatek w Bieszczadach. Jak widzicie, jest tojtojek. Tojtojki są rozkładane tak od majowego weekendu do jesieni. Później ich nie ma, ale tutaj tam w krzakach widzicie jest też sławojka. Jak nie ma tojtojków, to można sobie tam coś załatwić. Tu jest ścieżka wzdłuż Solinki, taka spacerowa. Ona biegnie brzeg, brzegiem rzeki, tam za wiatą, aż dochodzi do tej drogi tutaj, co idzie tam, takiej stokówki leśnej. No, miejsce jest, jak to w nadleśnictwie Baligród, przyszykowane perfekcyjnie. Jest miejsce na ognisko, jest opał i jest wiata z kuchnią. Można sobie w kuchni napalić i coś ugotować, zrobić proziaki. Wiata duża, także miejscóweczka jest bardzo fajna, jedna z naszych ulubionych. Także czasami tu wpadamy. Dzisiaj też akurat jest po deszczu, także mokro. Ale ognisko udało się zrobić. Kurczaczki dochodzą. Także będziemy zaraz pałaszować.